No, muszę powiedzieć, że w tej chwili chyba jestem w odległości 30 metrów od telefonu. Sprawdzimy sobie następny mikrofon. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Wyłączamy go. Załączyłem trzeci mikrofon. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. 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 Załączyłem czwarty mikrofon. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. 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 No i sam jestem ciekawy, jak to wyszło.